Produkcja Srający Gołąb prezentuje improwizowana bajka w wykonaniu Alzheimera Pulpeta, który nie ma rąk, mieszka na strychu i nie bardzo wie, o czym mówi.
Jesteście gotowi? Będzie bajka od kot. Były kot, który mieszka tutaj. Prawdziwy Franko. Fajny kot. A Franko lubi słońce. Leży na słońce cały dzień. Kotki nie musi iść do pracy, tak? Jak mama i tata. Nie, koty tylko leży. I był bardzo gruby, gruby kot. Nie mogę biegać. Biega jak za ciężko. Te brzuch na ulicy. To nie było fajnie. To były źle. On zjadł wszystko w domu. Owoce, warzywa, mięso, pizza, Pizza Hut, McDonald's, K F C, Coca-Cola. Jedzenie dla kotki. Jeśli jedz jedzenie dla kotki, nie będziesz kotki. Nie robi jak to. On musi robić większy ruch. On robi jak to parę miesięcy. Były bardzo, bardzo zdrowy kot. Biega tysiąc kilometrów. Wygrał maraton. Wszystkie pieniądze. Dobre życie. Hop. Hop. Skakanie. Ah. Mam głowę, mam głowę. Hopa. Okej.